Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się prawem pracy, w szczególności umowami o pracę. I tutaj mam na myśli umowy zawarte na czas określony i na czas nieokreślony. I to, co najbardziej palące, czyli nowelizacja prawa pracy, która wchodzi w życie 22 lutego 2016 roku, czyli za niecałe 4 miesiące, i konsekwencjami, jakie są związane z tą nowelizacją. Do tej pory w prawie pracy system był dość prosty. Ustawodawca przewidział nam kilka rodzajów umów o pracę, czyli umowa o pracę na czas określony, na czas nieokreślony, na zastępstwo, na czas wykonania określonej pracy i umowę na okres próbny. Przy czym czas umowy na okres próbny nie mógł przekraczać 3 miesięcy. Z konkretnymi umowami o pracę wiążą się oczywiście określone konsekwencje. W praktyce najczęściej stosowane są umowy na czas określony i na czas nieokreślony, dlatego właśnie takimi umowami się dzisiaj zajmiemy. Oczywiście najbardziej brzemienna w skutkach i unikana jak ognia przez pracodawców jest umowa o pracę na czas nieokreślony. Z drugiej strony ta umowa jest też najbardziej pożądana przez pracowników. A to dlatego, że wiążą się z nią konsekwencje takie jak wypowiedzenie takiej umowy wymaga uzasadnienia. Wypowiedzenie musi być dokonane w sposób ściśle określony w kodeksie pracy z zachowaniem terminów tam przewidzianych. Jeżeli pracownik jest członkiem związku zawodowego, to konieczne jest też dokonanie tak zwanej konsultacji związkowej, czyli zawiadomienia organizacji związkowej o zamiarze rozwiązania z takim pracownikiem umowy o pracę i otrzymania stanowiska organizacji związkowej w tym zakresie. Co więcej, nie jest możliwe wypowiedzenie takiej umowy w przypadku kobiet w ciąży, pracowników szczególnie chronionych czy osób w wieku przedemerytalnym. Wypowiedzenie umowy o pracę zawartej na czas nieokreślony w sposób naruszający przepisy prawa pracy, czy też w sposób nieuzasadniony, może się wiązać dla pracodawcy z określonymi konsekwencjami, takimi jak jeżeli by pracownik wystąpił do sądu pracy z odwołaniem się od tego wypowiedzenia, to w przypadku uwzględnienia roszczenia pracownika, czyli w przypadku wygranej w sądzie pracownika, sąd pracy orzeka albo przywrócenie do pracy na poprzednich warunkach pracy i płacy, czyli pracownik wraca do pracy na takich samych zasadach, na jakich był zatrudniony przed wypowiedzeniem umowy, albo odszkodowanie na rzecz pracownika, czyli pracodawca zobowiązany jest do zapłaty na rzecz pracownika i to jest kwota równa okresowi wypowiedzenia, czyli jeżeli pracownikowi przysługiwało 3 miesiące wypowiedzenia, to równowartość 3 pensji pracodawca musi zapłacić pracownikowi. Jeżeli miesiąc, no to wtedy miesiąc. A skoro już mowa o okresach wypowiedzenia, no to tutaj też w przypadku umowy zawartej na czas nieokreślony mamy ściśle przewidziane terminy. Jeżeli pracownik zatrudniony jest u pracodawcy mniej niż 6 miesięcy, to wtedy okres wypowiedzenia wynosi 2 tygodnie. Jeżeli dłużej niż 6 miesięcy, okres wypowiedzenia wynosi 1 miesiąc. Jeżeli dłużej niż 3 lata, to wtedy okres wypowiedzenia wynosi 3 miesiące. I jak to wygląda? Pracodawca składa pracownikowi oświadczenie o rozwiązaniu umowy i liczymy kolejny pełny miesiąc, kiedy ta umowa się rozwiązuje. Oczywiście istnieje możliwość skrócenia tych okresów wypowiedzenia, ale tylko w nadzwyczajnych sytuacjach, na przykład w przypadku likwidacji czy upadłości pracodawcy. Z umową o pracę zawartą na czas określony jest dużo prościej. Taka umowa może dotyczyć pracy takiego samego rodzaju, czy nawet na tym samym stanowisku, co w przypadku umowy zawartej na czas nieokreślony. W treści umowy różnica jest taka, że wpisujemy, że umowa o pracę zawarta jest na czas określony, to jest od dnia, powiedzmy 1 grudnia 2015 roku do dnia 1 maja 2018 roku. I taka umowa z określeniem daty początkowej i końcowej jest umową zawartą na czas określony. Umowa zawarta na czas określony co do zasady może być wypowiedziana wcześniej, jeżeli ten czas określony wynosi minimum 6 miesięcy i strony w zawartej przez siebie umowy przewidziały możliwość jej wcześniejszego rozwiązania za wypowiedzeniem, wtedy czas wypowiedzenia wynosi 2 tygodnie. Warto przy podpisywanej przez siebie umowie przewidzieć taką możliwość i to zarówno jak jesteśmy po stronie pracownika, jak i po stronie pracodawcy. W przypadku pracownika może się zdarzyć, że w trakcie trwania umowy zawartej na czas określony pracownik znajdzie lepszą pracę i wtedy to wypowiedzenie za czas określony jest taką furtką pozwalającą mu rozwiązać umowę wcześniej. W przypadku pracodawcy tak samo, gdyby pracownik na danym stanowisku się nie sprawdził, to możliwość wypowiedzenia pozwala mu na rozwiązanie wcześniejsze takiej umowy, a nie czekanie do ostatniego dnia, kiedy ta umowa jest obowiązująca między stronami, czyli do ostatniego dnia wskazanego w umowie. Co jest ważne, w obowiązującym stanie prawnym nie ma żadnych ograniczeń co do tego, jak długo może trwać ten czas określony. Co do zasady można przyjąć, że na przykład umowa zawarta na czas określony zawarta jest na okres 5 lat, druga umowa zawarta jest na okres 5 lat. Jeżeli między drugą a trzecią umową strony umowy przewidzą więcej niż miesiąc przerwy, to trzecia umowa może być także zawarta na kolejny okres 5 lat i też jest umową na czas określony. Brak przerwy skutkować może tym, że w przypadku trzeciej umowy, trzecią umowę uważamy już za umowę zawartą na czas nieokreślony z wszystkimi tego konsekwencjami.
W kontekście wypowiedzenia umowy zawartej na czas określony warto pamiętać, że takie wypowiedzenie musi mieć formę pisemną, ale nie musi zawierać uzasadnienia, więc siłą rzeczy dużo łatwiej jest rozwiązać taką umowę zawartą na czas określony niż umowę na czas nieokreślony, w przypadku której musimy pisemnie uzasadnić przyczyny uzasadniające czy usprawiedliwiające rozwiązanie umowy o pracę za wypowiedzeniem. Teoretycznie łatwiej i przyjemniej jest w przypadku umów zawieranych na czas określony. To się jednak zmieni, ponieważ jak już wspomniałam Wam na samym początku, 22 lutego 2016 roku, czyli w roku przyszłym, wchodzi w życie bardzo duża nowelizacja Kodeksu pracy, obejmująca swoim zakresem w szczególności umowę o pracę zawarte na czas określony. Tutaj zmiana jest bardzo istotna i pojawia się kilka różnic, o których warto, żebyście wiedzieli. Pierwsza podstawowa różnica to czas trwania umowy. Do tej pory nie miało żadnego znaczenia to, na jak długo umowa została zawarta na czas określony. Bardzo ważna była przerwa między drugą a trzecią umową, aby nie wejść w ten tryb umów na czas nieokreślony. Natomiast nie miało żadnego znaczenia to, na jak długo umowa na czas określony jest zawarta, czy na okres 5 lat, czy na 3, czy na rok. To już strony sobie dowolnie uzgadniały w praktyce i zawsze była to umowa zawarta na czas określony. Teraz nam się to diametralnie zmienia, ponieważ po nowelizacji, czyli po 22 lutego 2016 roku, umowa na czas określony może być zawarta na maksymalnie 33 miesiące. Co jest istotne, to znów nie może być więcej niż 3 umowy pod rząd, bo w takim przypadku wskakujemy znowu w tryb umów zawartych na czas nieokreślony. Jeżeli umowa zawarta między pracownikiem a pracodawcą przekracza okres 33 miesięcy, to też po tych 33 miesiącach traktujemy tą umowę jak zawartą na czas nieokreślony z wszystkimi tego konsekwencjami. Drugi szalenie istotny element to okres wypowiedzenia. Dotychczas w przypadku umów o pracę zawartych na czas określony okres wypowiedzenia wynosił 2 tygodnie. Teraz okres wypowiedzenia jest uzależniony ściśle od zatrudnienia u danego pracodawcy. Jest dokładnie tak jak w przypadku umów zawartych na czas nieokreślony. To znaczy, jeżeli umowa trwa mniej niż pół roku, czyli 6 miesięcy, to okres wypowiedzenia wynosi 2 tygodnie. Jeżeli trwa dłużej niż 6 miesięcy, to okres wypowiedzenia wynosi 1 miesiąc, a jeżeli trwa dłużej niż 3 lata, to okres wypowiedzenia wynosi 3 miesiące. Skoro ustawodawca przewidział nam takie ograniczenie do 33 miesięcy, to pojawia się pierwsze istotne pytanie, czy nie ma możliwości zawarcia umowy na czas określony, ale przekraczający te 33 miesiące. No i jest tutaj kilka opcji. Oczywiście każda z tych opcji musi być przewidziana w umowie i wprost wyraźnie w niej wskazana. Pierwsza możliwość to zawarcie umowy na czas określony na zastępstwo, na przykład na zastępstwo pracownicy, która jest w ciąży i przebywa na urlopie.
Wiadomo, że z taką nieobecnością wiąże się dłuższy okres absencji w pracy, bo tutaj jest okres ciąży, potem macierzyński, rodzicielski, więc można inną osobę zatrudnić na zastępstwo ze wskazaniem, że zastępuje się na tym konkretnym stanowisku konkretną osobę i czas określony może przekraczać 33 miesiące. Inną możliwością jest zawarcie umowy na czas określony na czas trwania kadencji albo przy pracach dorywczych lub sezonowych. Ostatnim możliwym elementem jest też zawarcie umowy na czas określony z obiektywnych przyczyn leżących po stronie pracodawcy, uzasadniających zawarcie umowy na czas dłuższy niż 33 miesiące. I wydawałoby się, że to jest taka furtka pozwalająca pracodawcy na zawieranie umów dłuższych w sposób zupełnie niekontrolowany. Ale tutaj uwaga, przestrzegam, bo po nowelizacji, jeżeli zawrzemy taką umowę, to po pierwsze musimy wyraźnie te przyczyny wskazać w umowie, a po drugie musimy w ciągu 5 dni zawiadomić Okręgowego Inspektora Pracy o zawarciu takiej umowy i o przyczynach uzasadniających zawarcie umowy na czas określony na okres dłuższy niż 33 miesiące. To tyle na dzisiaj. Zapraszam do kontaktu ze mną, do zadawania pytań i do zobaczenia w kolejnym odcinku.